Siemanko, jestem Gawel, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. W dzisiejszym odcinku opowiem o wszystkich 30 nowych skinach, ich cenach, datach wydania i wielu, wielu więcej rzeczach. Słuchajcie, między innymi o nowym balansie. Jest to pierwszy sneak peek nowego update'u. Jeżeli chcecie być na bieżąco z nowym update'em, subskrybujcie kanał, ponieważ tych sneak peeków będzie więcej w kolejnych dniach, słuchajcie, a ja już nie przedłużam, nie zapomnijcie zostawić łapki w górę pod filmem i suba na kanale, ponieważ już tylko 15% osób, które ogląda moje filmy, subskrybuje kanał, więc zróbcie to w tym momencie, a ja już nie przedłużam i zapraszam was serdecznie na odcinek. Dobrze, słuchajcie, nasz odcinek zacznijmy od nowego ekranu ładowania, który wygląda tak, jak w tym momencie widzicie na ekranie. Jest on według mnie bardzo, bardzo fajny, ale bez przedłużania lecimy, słuchajcie, dalej. Zacznijmy dalej od balansu, słuchajcie, na gierkach, na wszystkich trybach, które są. Tylko chciałbym powiedzieć, że za nagrania wszystkich balansów chciałbym podziękować KairosTime, ponieważ to od niego je wziąłem. Możecie wbijać na jego kanał, możecie wpisywać jego kod w sklepie w BS-ie, ponieważ go ma. A teraz przejdźmy do zmian, słuchajcie. Od teraz gracze respią się bez amunicji, nawet jeżeli umarliście z pełną amunicją, słuchajcie, od teraz również punkty respawnu będą oznaczone małymi kółkami na ziemi, słuchajcie. Gemy na Gemgrabie od teraz pojawiają się we wcześniej ustalonej kolejności. Knockout zostaje w grze na stałe, ale słuchajcie, usuwają z niego timer, który odliczał czas do końca meczu, oraz tiebreakera również usuwają. Zamiast tego dodają tam trujące chmury, które możecie znać z Showdowna. Wygląda tak, jak w tym momencie widzicie na ekranie, na tym filmiku, słuchajcie. Oraz słuchajcie, po tym update'cie, tam gdzie mamy te dwa sloty, gdzie w tym momencie jest Siege i Hot Zone, będą teraz one się zmienią troszeczkę. Jak się zmienią? Na pierwszym slocie będzie Haste, Hot Zone i Siege, a na drugim będzie Bounty i Knockout. Słuchajcie, od teraz te tryby i ich mapy będą się zmieniać co 2 godziny. Niestety kosztem nagrody w postaci 5 tokenów, która była w grze, teraz jej już nie będzie. Od teraz zamiast niej gracze będą dostawać 50 tokenów za kliknięcie specjalnego wydarzenia w weekend, czyli na przykład Robo Rumbla, City Rampage oraz Boss Fighta, słuchajcie. Teraz słuchajcie, przejdźmy do balansu postaci, ponieważ też jest mega długi. Zacznijmy od zmian, czyli ani nerfów, ani buffów. Zmiany są takie, słuchajcie, 8-bit, podbicie obrażeń przez super atak zmniejszone z 50 do 35%, wzmocniony wzmacniacz od teraz 15% wzmocnienia obrażeń dla super ataku poza zwiększonym zasięgiem, słuchajcie. Bella, odbicie głównego ataku od teraz ograniczone są do 3 i odbicia głównego ataku od teraz ładują super atak oraz zasięg głównego ataku super ataku, słuchajcie, zwiększony o 6,7%, słuchajcie, bo super totem od teraz stopniowo traci punkty życia na przestrzeni czasu aż do momentu, gdy zostanie zniszczony. Jest to 50 życia bodajże na sekundę, czyli żyć on będzie 20 sekund, czyli to będzie czas do naładowania jednego ulta, słuchajcie. Super totem od teraz nie traci efektywności ładowania super ataku na przestrzeni czasu. Słuchajcie, teraz Colette, reward gadżetu nie E. Od teraz zadaje dodatkowe 1000 punktów obrażeń przy podstawowych obrażeniach ataku Colette, zamiast zadawać je na podstawie maksymalnych punktów życia przeciwnika. Dla niektórych będzie to nerf, dla niektórych będzie to buff, dla mnie jest to rework. Obrażenia super ataku na niej zmniejszone z 2000 do 1800, maksymalne obrażenia autofokusu zmniejszone z 2500 do 1600, współczynnik ładowania super ataku przy użyciu głównego ataku zwiększony o 33%.
Nani może od teraz ładować swój atak przy użyciu tylko dwóch amunicji, jeżeli oczywiście trafi wszystkimi tymi swoimi małymi kuleczkami. Słuchajcie, teraz następujący zadymiarze od teraz ładują swój super atak przy otrzymywanych obrażeniach, czyli jeżeli będziecie otrzymywać obrażenia tymi brawlerami, będą was zadawać obrażenia, to będziecie po prostu dostawali automatycznie ładowanego ulta. Nazywa się to Trades, na razie po polsku tego nie przetłumaczono, ale będą to zadymiarze następujący. Będzie to Bull, El Primo, Frank i Jackie. Słuchajcie, teraz przejdźmy do buffów. Ok, słuchajcie, buffy dostają tak: Byron, przeciwnicy od teraz odzyskują 75, a nie 50% mniej punktów życia przy użyciu marazmu. Nadal ten Star Power według mnie jest słaby. Słuchajcie, Gale, efekt przy użyciu mrożących śnieżek trwa nie 0,3 sekundy, a pół sekundy. Słuchajcie, jest to wiele, wiele więcej, naprawdę bardzo fajna zmiana. Penny, obrażenia głównego ataku zwiększone z 900 do 940, oczywiście to są na poziomie pierwszym, jak mówiłem, na wyższym poziomie jest to oczywiście więcej. Shelly, prędkość pocisków przy użyciu glinianej gołębi zwiększona o 20%. Lou, efekt spowolnienia przeładowania u przeciwników przy użyciu hipotermii zwiększony z redukcji 50% do 75% szybkości. Teraz przejdźmy, słuchajcie, do nerfów. Ok, Carl, zmniejszono odrobinę prędkość pocisku. Jackie, powstrzymywanie procentu obrażeń przez twardy kask zmniejszone z 15% do 10%. Tick, procent redukcji obrażeń przez tarczę przy użyciu ostatniej szarży zmniejszony ze 100% do 50% w momencie, gdy tarcza jest aktywna. Jest to chyba największy nerf tego update'u. Słuchajcie, teraz już nie będziecie nieśmiertelni Tickiem, jak użyjecie gadżetu. Będziecie tylko częściowo nieśmiertelni przez 50%, to jest duża różnica. Stu. Dopalacz Nitro nie odpycha teraz rywali przy uderzeniu. Jest to nerf dość duży moim zdaniem, ale przez to łatwiej będzie trafić tym ogniem spod kółek, słuchajcie. No i na samym końcu Max, współczynnik doładowania przy użyciu super doładowania zmniejszony o 50% oraz obrażenia super ataku na pierwszym poziomie zmniejszone z 320 na 300 na uderzenie. I to jest cały balans tego update'u. Teraz przejdźmy do nowych skinów i wiele, wielu fajnych rzeczy. Teraz opowiem wam o nowych skinach, cenach tych skinów oraz datach premiery tych skinów oraz o wszystkich wydarzeniach związanych ze skinami i postaciami, słuchajcie. Zacznijmy od tego, że pamiętajcie, że daty i ceny tych skinów mogą zostać w każdym momencie zmienione, ponieważ są one tylko tak częściowo na razie zaznaczone. Mogą zostać takie same, może się nic nie zmienić, ale może się zmienić wszystko, słuchajcie, więc miejcie to na uwadze. Dobrze, przejdźmy teraz do skinów i postaci z Brawl Passa, ponieważ jest to Born, Bat, Buzz i Surfer Carl. Cena oczywiście to jest cena Brawl Passa, czyli te 170 gemów oraz tak, data premiery 21 czerwca, czyli data premiera Brawl Passa. Nie mogę niestety pokazać wam ich animacji, jak wyglądają, może wam pokażę coś z Brawl Talka, ale to zobaczycie na moim kanale już wkrótce, więc subskrybujcie kanał, żeby tego nie przegapić. Teraz to, na co wszyscy czekali. Megabox Darryl, oczywiście cena za darmo, data premiery jeszcze w tym tygodniu, czyli już wkrótce. I tak wygląda jego animacja podczas gry, a tak wyglądają jego animacje wygrywania i przegrywania. Kolejnym skinem jest plażowy Mortis, jego cena to 49 gemów. Jego data premiery to 25 czerwca, jego animacje podczas walki, animacje wygrywania i przegrywania nie zmieniają się, więc macie go tylko tak tutaj przez chwilę. Lecimy dalej. Coco Rosa, cena 149 gemów, data premiery 2 lipca. Tak wygląda jej animacja podczas gry.
Tak wyglądają jej animacje wygrywania i przegrywania. Dino Leon, jego cena to 149 gemów, data premiery 9 lipca. Tak wygląda jego animacja podczas gry. A tak wygląda, słuchajcie, jego animacja wygrywania i przegrywania. Teraz czas na piłkarskie skiny, słuchajcie, ich cena to 49 gemów za sztukę, słuchajcie, pamiętajcie. I data premiery wszystkich tych skinów to 10 lipca. Tak wyglądają animacje skinów do El Primo. Tak wyglądają animacje skinów do Colta. I animacje skinów do Shelly i Dynamike'a są identyczne jak w skinach PSG Shelly i PSG Mike, więc ich dzisiaj nie pokażę. Wielorybianita, jej cena to 79 gemów, data premiery 16 lipca. Tak wygląda animacja jej podczas gry. A tak wyglądają jej animacje wygrywania i przegrywania. Teraz przejdźmy do nowej postaci, czyli Griff. Niestety nie mogę pokazać wam jego gameplayu, ale wiemy na razie to, że data wyzwania, w którym będziecie mogli go zdobyć za darmo, to 23 lipca. Jeżeli wam się nie uda, to tydzień później, 29 lipca, możecie go trafić z boxów oraz kupić w sklepie za 170 gemów. I jego animacje i gameplay, jak wiecie, już wkrótce na moim kanale, więc subskrybujcie, żeby tego nie przegapić. Kolejnym skinem jest Burger Lu. Jego cena to 79 gemów, data premiery 30 lipca. Jego animacje podczas gry tak wyglądają, jak w tym momencie widzicie. A jego animacje wygrywania i przegrywania nie zmieniają się, więc wam ich nie pokazuję. Kolejnym skinem jest Hermes Max. Jej cena to 79 gemów, jej data premiery to 13 sierpnia. Tak wygląda jej animacja podczas gry, a jej animacje wygrywania i przegrywania się nie zmieniają, więc lecimy dalej. Kolejnym skinem jest Nikczemna Bibi, jej cena to 49 gemów, data wyzwania, w którym będziecie mogli ją zdobyć za darmo, to 14 sierpnia, data jej premiery jest 2 dni później, 16 sierpnia, jej animacje podczas walki i animacje wygrywania i przegrywania się nie zmieniają, więc lecimy dalej. Kolejnym skinem jest Trash Poco, jego cena to 149 gemów, data premiery to 18 sierpnia, tak wygląda jego animacja podczas gry, a tak wyglądają jego animacje wygrywania i przegrywania. Ostatnim skinem w tym update'cie, który wam pokażę, jest Szalony Stu. Jego cena to 49 gemów, data premiery 19 sierpnia. Jego animacje podczas walki, animacje wygrywania i przegrywania się nie zmieniają.
Słuchajcie, przepraszam, pomyliłem się, jeszcze jeden skin w dzisiejszym odcinku wam pokażę, jest to Jetski Jackie. Zapomniałem go umieścić w moim scenariuszu, ale już wam o niej mówię. Jej cena to 25 tysięcy star pointów, jak każdy skin z Power League'a, a do gry wyjdzie oczywiście przy starcie nowego sezonu Power League'a. Żeby ją zdobyć, musicie wygrać 50 razy na Power League'u, słuchajcie. No i słuchajcie, na koniec tego odcinka pokażę wam nowe animowane emotki, ponieważ w tej aktualizacji dostaniemy aż 22 nowe animowane zestawy emotek, słuchajcie. Jest naprawdę szalona liczba. Ja się w tym momencie będę chciał z wami żegnać, bo wszyscy entuzjaści emotek będą mogli zostać do końca i oglądać te emotki, a ja się w tym momencie będę z wami żegnam, ponieważ tych emotek jest tak dużo, że nie mam co o nich już gadać. Możecie je sobie w tym momencie obejrzeć, a ja jeszcze raz się z wami żegnam. Byłem Gaweł, jestem Gaweł, słuchajcie, jeżeli ten odcinek wam się spodobał, zostawcie łapkę w górę pod filmem i suba na kanale. Pamiętajcie, że nowe sneak peeki będą wchodziły codziennie od teraz, więc pamiętajcie, zostawcie suba i dzwoneczek może jeszcze. A ja się w tym momencie z wami żegnam. Byłem Gaweł, jestem Gaweł i miłego oglądania, słuchajcie, reszty emotek. Siema!